W geometrii analitycznej bardzo przyjemnym tematem, który czasami pojawia się na maturze, jest styczna i okrąg. Jest on o tyle przyjemny i tyle taki atrakcyjny dla uczniów, gdyż można to zadanie rozwiązać na dwa sposoby i to jeden ze sposobów bardziej pasuje dla tych uczniów, którzy są tacy lewopółkulowi, analityczni, a ten drugi sposób jest właśnie dla tych, którzy wolą sobie coś narysować, coś wyobrazić, coś zwizualizować. Rozwiążemy sobie na dwa sposoby, zobaczcie, który bardziej Wam odpowiada. Znajdź równanie stycznych do okręgu poprowadzonych z punktu 0,2. No i przypomnijmy sobie, że jeżeli mamy okrąg, to jego y minus b kwadrat równa się r kwadrat. Tego równanie wygląda mniej więcej tak. I to oczywiście znajdziecie w karcie wzorów. No i teraz pamiętamy, że tutaj są minusiki, więc tutaj środkiem tego okręgu jest oczywiście 1 minus 1, a promieniem jest pierwiastek z 5, czyli nieco ponad 2. No dobra, zobrazujmy sobie to na wykresiku. I mamy tak, 1 minus 1. No i teraz skoro promieniem jest pierwiastek z 5, czyli mniej więcej tyle, a to możemy sobie narysować jakiś taki, ups, za duży, przybliżony. I teraz nawet jeżeli jesteście tymi lewopółkulowymi i lubicie sobie, znaczy nie lubicie wizualizować, tylko wolicie się grzebać w cyferkach, to warto to sobie zobrazować. Dlaczego? No bo teraz wiecie mniej więcej, jakich wyników się spodziewać, tak? Wiemy, że jedna prosta będzie taka, czyli dość rosnąca i współczynnik kierunkowy będzie jakiś tam powiedzmy między, no nie wiem, coś około dwójki, trójki, nie? I tutaj będzie plus 2, bo to jest przesunięte do góry o 2. No i tutaj będzie taka malejąca, czy bardziej łagodna, tak? I też y równa się ax plus 2, no bo jest też przesunięta o 2 do góry. No dobra, no i teraz pierwszym sposobem, który możemy zastosować, jest sposób ten analityczny. Wygląda mniej więcej tak. Robimy sobie układ równań. X minus 1 do kwadratu plus y plus 1 do kwadratu równa się 5. No i naszą prostą y równa się ax plus b. No i teraz wiemy, możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo tak, wiecie, formalnie, czyli postawić sobie punkcik 0,2 do tej prostej, czyli będzie 2 to się równa 0 razy x plus b i stąd b równa się 2. No albo zauważyć, jak przechodzi przez punkt 0,2, no to na pewno jest przesunięte do góry o 2, czyli puenta jest taka, że ta prosta, napiszę od razu tutaj, puenta jest taka, że ta prosta po prostu ma wzór taki, y równa się ax plus 2. Czyli my nie wiemy tylko i wyłącznie jednej rzeczy. Nie wiemy, nie znamy a. No dobra, no i teraz wiemy, że y to jest tyle, no to tego y możemy sobie postawić tutaj. Czyli będzie x minus 1 do kwadratu plus ax plus 2 plus 1, czyli plus 3 do kwadratu, równa się 5. No i teraz to możemy sobie wymnożyć.
Ze wzoru skróconego mnożenia oczywiście, a kwadrat x kwadrat, tutaj pamiętamy, że a też jest do kwadratu, plus 6ax plus 9 to minus 5 to się równa 0. I teraz sobie elegancko wszystko ładnie sumujemy. Tutaj mamy wyrażenie z x kwadrat, tu z x, a tutaj wyrazy wolne. No i mamy tak. W nawiasie sobie wyciągniemy a kwadrat plus 1 x kwadrat. Teraz będzie 6a minus 2x, no i plus, tutaj mamy 10 minus 5, czyli plus 5 równa się 0. No dobra, do czego to prowadzi? Widać, że to jest równanie kwadratowe, więc skoro to jest równanie kwadratowe, to policzymy sobie delta. Delta będzie równa 6a minus 2 do kwadratu minus 4 razy a plus 1 minus 4ac razy 5. No i ta delta teraz wyjdzie jakaś zależna od a. No i cały trik polega na tym, że ponieważ styczne, czyli proste, które mają tylko i wyłącznie jeden punkt wspólny z kołem, tak? No to w tym momencie ta delta musi wyjść równa 0. Musi być jedno rozwiązanie tego układu równań, czyli jedno rozwiązanie tego równania, czyli delta musi wyjść równa 0. Czy to ma sens dla Was? Jeżeli delta miałaby być większa od 0, to już wtedy szukamy prostych, które mają dwa punkty wspólne, bo wyjdą dwa rozwiązania tego układu równań. Jeżeli delta miałoby wyjść mniejsza od 0, to szukamy prostych, które nie mają żadnego punktu wspólnego, bo w tym momencie ten układ równań nie będzie miał żadnych rozwiązań. Czyli przyrównujemy sobie deltę do 0 no i liczymy. Tutaj będzie 36a kwadrat minus 24a plus 4 minus 4a minus a, tutaj jeszcze razy 5, czyli będzie minus 20a i będzie minus 4 razy 5, czyli minus 20 równa się 0. Czyli możemy sobie to podzielić wszystko przez 4. 9 kwadrat, tutaj minus 44, czyli minus 11a, będzie minus 16 przez 4, czyli minus 4 równa się 0. No i delta to jest 121 minus 4 razy 9 razy minus 4. No i teraz te delty prawdopodobnie nie wyjdą za piękne. 160, 265. Musimy być na to przygotowani. Pierwiastek z delty jest równy pierwiastek z 265. No i teraz a1 to się równa 11 minus pierwiastek z 265 przez 18. A2 to jest równe 11 plus pierwiastek z 265 przez 18. Więc y to się równa albo to 265 przez 18x plus 2, albo y to się równa 11 plus pierwiastek z 165 przez 18x plus 2. O, w ten sposób. Te delty nie wychodzą za piękne, ponieważ wzięliśmy sobie tutaj Piątka, czyli będzie pierwiastek z 5 jako pierwiastek. No i ten punkt nie leży w jakimś takim fajnym punkcie względem tego okręgu, żeby te proste miały jakby całkowite, czy chociaż fajne ułamki w tych współczynnikach kierunkowych. No dobra, czyli to jest ten pierwszy analityczny sposób. Podsumowując, robimy układ równań, mamy mieć jedno rozwiązanie, więc w równaniu kwadratowym, które wyjdzie, delta ma wyjść równa 0, no i z tego wyliczamy sobie a. A jak to zrobić? Takim drugim sposobem, bardziej takim ciekawym. Wiemy, że ta prosta ma być odległa od, wiemy, że ta prosta ma być odległa od tego punktu, czyli od środka. O jaką odległość? A mianowicie odległość pierwiastek z 5. O. Takim trochę niemieckim kolorem. Dobra. Pierwiastek z 5. No i teraz, gdyby istniał tylko w karcie wzorów wzór na to, żeby móc obliczyć odległość prostej od punktu. No i mamy, że jeżeli odległość punktu P od prostej w równaniu, tu uwaga, jest prosta w równaniu ogólnym, jest dana wzorem takim, no to w tym momencie napiszemy sobie, że jest to równa pierwiastek z 5. No i tutaj będzie jakaś tam niewiadoma a. Przepiszmy sobie ten wzór. Czyli mamy tak, odległość punktu od prostej. Możecie tak zapisywać, nie musicie. To jest ax0 plus by0 plus c przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. No i teraz musimy wiedzieć, co jest co. A, B, C, te duże to są współczynniki prostej w równaniu w postaci ogólnej, tak? A x0, y0 to są współrzędne punktu, czyli naszego środka. Więc teraz tę prostą, którą tutaj mamy, zapiszemy sobie w postaci ogólnej, czyli będzie tak, y minus ax minus 2 równa się 0, więc to jest nasze duże a, tutaj jest nasze duże b, tutaj jest nasze duże c. No i punkt 0, punkt x0, y0 to jest oczywiście 1 minus 1. I ta odległość będzie się wyrażała, będzie miała wartość pierwiastek z 5, czyli mamy tak, duże a, czyli minus a razy x0, czyli 1, plus duże b, czyli tutaj ten współczynnik przy y, który jest równy 1, razy minus 1, tak, y0 tutaj. No i plus c, które jest równe minus dwójka, sorki, minus 2 ciach. No i to wszystko przez pierwiastek ze współczynników, czyli a kwadrat plus minus 1 do kwadratu, tak?
Minus a i minus b. A, sorki, tutaj ma być minus a i minus b. No i widzicie to samo. I to będzie równy pierwiastek z 5. No i teraz co? Pomnożymy sobie razy ten pierwiastek. To nam się pojawi tutaj. No i w tym momencie, opuszczając moduł, dostaniemy dwa równania i policzymy dwie wartości. A które będą jakie? Dokładnie takie same jak tutaj. A b znamy i w tym momencie prosty znamy. No dobra, zróbmy podobne zadanie. Napisz równanie okręgu o środku w punkcie A, stycznego do prostej takiej. No i teraz tak, mamy sobie środek minus 2, 3. Mamy sobie prostą, zapiszemy ją w postaci kierunkowej, to jest x minus 1. Czyli to jest prosta przechodząca przez te punkciki, tak. Czyli okrąg będzie miał tutaj taki promień. No i będzie wyglądał jakoś tam. O Boże. Jakoś tak, piękny okrąg. No dobra, duże R. No i teraz wspomniałem ten wzór na odległość punktu od prostej nie bez przyczyny, no bo w tym zadaniu wystarczy znaleźć odległość punktu od prostej, czyli <laughs> dokładnie długość tego odcinka. No i mamy tak, odległość punktu od prostej wyraża się wzorem ax0 plus by0 plus c przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. No i teraz tak, to jest nasze a, to jest nasze b, to jest nasze c, to jest nasze x0, to jest nasze y0. No i sobie postawimy do wzoru, że to jest równe a, czyli 1 razy x0, czyli minus 2, plus b, czyli minus 1 razy y0, czyli 3. I jeszcze plus c, czyli minus 1, wszystko w module, przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, czyli pierwiastek z 1 plus 1 plus minus 1 do kwadratu. No i to jest równe minus 2, minus 3, minus 1. No i tutaj przez pierwiastek z 2, czyli łącznie minus 6 w module, czyli 6 przez pierwiastek z 2. No i teraz, jak pamiętamy, na maturze unikamy niewymierności w mianowniku, czyli to będzie po prostu 3 pierwiastki z 2. No i widzimy, że odległość tego to są 3 pierwiastki z 2. Czy dałoby się to rozwiązać tym pierwszym sposobem, tym naszym analitycznym z układu równań? Owszem, dałoby się. Można to zrobić tak. Robimy sobie układ równań. No i tutaj mamy równanie okręgu o współrzędnych x, o wzorze x plus 2 do kwadratu plus y minus 3 do kwadratu równa się r kwadrat, r kwadrat, r, którego nie znamy. No i drugie równanie jest w postaci x minus y minus 1 równa się 0. No i teraz tak, jedyną niewiadomą w tym równaniu jest rk. Więc jeżeli sobie wyznaczymy z tego równania powiedzmy x, wrzucimy tutaj, będziemy mieli równanie z y, Gdzie tym jakby współczynnikiem, takim jak m normalnie w tych równaniach z parametrem, tym parametrem będzie r i wtedy wyznaczymy sobie deltę w zależności od parametru, przyrównujemy ją do zera i policzymy dokładnie w ten sam sposób wartość parametru r, która wyjdzie 3 pierwiastki z 2. No i teraz podobne zadanko, dla jakiej wartości parametru m prosta mx plus 3 jest styczna do okręgu o środku w punkcie 2, 3 i promieniu równym 1. Tutaj mamy środeczek w punkcie 2, 3. Teraz mamy już promień równy 1. Będzie taki okrąg śmieszny. No i teraz prosta ma postać y równa się mx plus 3, czyli widzimy, że ponieważ jest przesunięta o 3 do góry, to będziemy szukać takich dwóch prostych. Znowu, warto to sobie rozrysować, żeby wiedzieć, jakiego wyniku szukamy, jakiego wyniku oczekujemy, bo później jak coś wyjdzie, to będziemy mogli stwierdzić, czy to w ogóle to, co wyszło, tam ma sens, czy raczej żeśmy się gdzieś tam kopsnęli. No dobra, no i teraz możemy zrobić dla odmiany najpierw drugim sposobem, a później pierwszym. No i teraz tak, znowu mamy odległość punktu od prostej. To jest ten nasz wzorek. Tutaj był moduł przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. No i teraz wzór naszej prostej to jest tak. Mx plus 3 minus y równa się 0, czyli wzór naszej prostej to jest mx minus y plus 3 równa się 0. Czyli widzimy, że m to jest współczynnik a, minus 1 to jest współczynnik b, no i 3 to jest współczynnik c. No i teraz punkt P0, Px0, Y0 to jest 2, 3, czyli trójeczka. No dobra, no i teraz odległość tego punktu od prostej ma być oczywiście równa promieniowej, czyli ma być równa 1. Podstawmy sobie do wzorku, czyli będzie tak. M razy 2 plus minus 1 razy 3 plus 3 to w module. No i teraz wszystko przez pierwiastek z m kwadrat plus minus 1 do kwadratu i to ma być równe 1. No dobra, wymnożymy sobie razy mianownik. Czyli tutaj w module mamy 2m minus 3 plus 3, czyli po prostu 2m. To się równa 1 razy ten pierwiastek, czyli m kwadrat plus 1. To możemy wszystko podnieść do kwadratu. No i teraz moduł do kwadratu, jak pamiętamy, to jest po prostu a kwadrat, tak? No bo to już jakby nieważne, co było pod tym modułem, jak jest do kwadratu, to jest do kwadratu, więc zawsze będzie dodatnie. Czyli tutaj będzie 4m do kwadratu, tutaj będzie m kwadrat plus 1, stąd 2, stąd 3m kwadrat to się równa 1.
Więc m równa się 1 trzecia, znaczy m kwadrat równa się 1 trzecia, stąd m równa się pierwiastek z 1 trzeciej lub pierwiastek minus pierwiastek z 1 trzeciej. Natomiast warto jakby pamiętać o tej nieszczęsnej trójeczce w mianowniku, tak, żeby to zapisać w postaci pierwiastek z 1 razy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 razy przez pierwiastek z 3 i to jest równe w tym momencie pierwiastek z 3 przez 3. I tak samo lub m równa się minus pierwiastek z 3 przez 3, żeby nikt wam się nie doczepił na egzaminie, że zostawiliście niewymierność w mianowniku, bo jak napiszecie coś w takiej postaci, pierwiastek z 2 trzecich, to tutaj jest normalnie niewymierność, tak? Też jest pod pierwiastkiem, więc musicie to usuwać. No i super, mamy rozwiązania m równa pierwiastek z 3 przez 3 i m równa się minus pierwiastek z 3 przez 3. Więc jak widzimy, to ma całkiem duży sens, no bo mniej więcej tak to będzie wyglądało. Czyli y równa się pierwiastek z 3 przez 3x plus 2 lub y równa się minus pierwiastek z 3 przez 3x plus 2. No i to był ten drugi sposób, ten jakby bardziej wizualizacyjny. No i mamy jeszcze ten pierwszy sposób, tak na szybciutko. Pamiętamy, że okrąg to będzie miał środek 2, 3, więc będzie x minus 2 kwadrat plus y minus 3 kwadrat i to jest równe 1 do kwadratu. A prosta jest y równa się mx plus 2. No i tutaj możemy sobie ten y wrzucić tutaj, czyli tę wartość. Wszystko podnieść do kwadratu, policzyć deltę, przyrównać do zera i wyliczyć m, które będzie miało też albo tę wartość, albo tę wartość, czyli wiecie to samo.